To szajstwo srogo za to zapłaci, racja, ale na razie chodźmy się przespać. Ach, jaki miły dzień na założenie organizacji odwetowej. A skąd ten pomysł? Ano stąd, że w każdym liczącym się serialu jest teraz podobna fabuła, spoko.
As I sit here, slowly close my eyes, I take another deep breath.
No i fajnie, ale potrzebujemy poza strojami jeszcze trzech rzeczy. Po pierwsze nazwy, może Zemiriat. Skąd żeś ty to wyczasnął? Nie wiem, tak stoi w fabule. Aha, po drugie bazy, jakąś się po drodze znajdzie. Po trzecie nowych ludzi, wiem, gdzie można ich znaleźć. Dobra, to teraz się rozdzielmy, ja lecę na przeszpiegi do tych gostków, a ty po nowych członków. Jasne, ale skąd odlecimy, skoro nie mamy już chaty? Może z tego wielkiego wigu, który bez powodu stoi tu od 27 lat. Dobra, lecę do nich. A ja wiem, gdzie lecę. No to ogólnie mówiąc, jest do dupy. Nie wiem, po co puściliśmy tych gości. Nawet na takim zadupiu musi być jakaś władza. Naskarżą się, a my będziemy ugotowani. Co proponujecie? Cicho, ktoś idzie. Mam nadzieję, że jak się wkurzą, to tylko wyląduje w wodzie, jak to zwykle jest w filmach. Mój dowódco, informuję cię o porażce mojego oddziału nad koleją. Tak, no to muszę cię, chłopcze, z przykrością poinformować, że już o tym wiem. Umiesz pływać, tak, no to zbierz paru panków i leć na dom imigrantów, a teraz spadaj. Dobra, mam to coś, no to trzeba spadać, bo zaraz się alarm włączy. Co to było? Jeśli intruz, to niech woła kamieniarza, bo za nagrobek mu nie zapłacę.
Świetnie, dom imigrantów stoi przede mną otworem, na pewno znajdę tu jakiegoś żula, który zechce się do nas przyłączyć. O, ten wygląda obiecująco. Siema, siema, jak się nazywasz? Paco, ale mówią na mnie Bękart. A dlaczego? No bo, dobra chłopacy, jedziemy. Już to raz mówiłeś. No bo to zaje fajny tekst. Nieważne, robimy rozpierdol tak czy inaczej.
Prepare for nuclear attack! Drop from Enola, a city erased, threat to the future displayed. A power unheard of, a power unseen. Flash out of nowhere, the sky is burning. ATC AM, Tokyo Control, realized something was wrong. Reports of explosions, destruction and pain. The rain from Hell City gone in blaze. August in black, B-29 turning back. Prepare for nuclear attack. Warned but did not heed. Prepare for nuclear attack. Extermination. Strike back. Chose not to believe. Another nuclear attack. From the southeast came the second attack. Threats of tomorrow unveiled. 11:02 on the 9th of August, over the valley like ball lightning. Bomb detonates and the land turns in waste. Battle for decades to come. The factories burning, the steel was destroyed. Surrender your war else you'll perish in flames. Second attack, B-29 turning back. Prepare for nuclear attack. Warned but did not heed. Prepare for nuclear attack. Extermination. Strike back. Chose not to believe. Another nuclear attack.
August in black, B-29's turning back. Another, another, another nuclear attack. Warned but did not heed. Attack on nuclear attack. Extermination. Strike back. Chose not to believe.
No i fajnie, już Debbie, przyłączysz się do organizacji mojej i brata, jasne.
Another nuclear attack.